Siemanko wszystkim. Dzisiaj mōmy 3 listopada. Tu, jak nade mnōm słyszycie, jeżdżōm auta. <coughs> Znajdujã sie właśnie na rzyce Olzie. Dzisiej spinning za klyniym, może jakoś brzana uda sie złowić. Widać, że tu jakieś małe rybki już sie ciepiōm. Co żech chcioł powiedzieć? Byda dzisiej łowiōł na takie malutkie cykady, malutkie woblerki. <coughs> No i nie przedłużając, oczywiście, jeżeli jesteś nowy na kanale, łapka w górę, subskrybuj kanał. No i zapraszam was na film, a tymczasem już wam pokazuję. Musza tukej zleźć na drugą strona. Na czeską strona musza przeleźć w woderach. Mōm jeszcze ze sobōm adidasy, ale jeszcze niy wiym, czy byda sie przewlykoł, czy byda chodził w woderach dzisiej. Ponieważ tukej polską stroną niy idzie przeleźć, bo jest tak pozarastane. No i już wam pokazuję, po jakij skarpie tukej musza zjechać. Tu, jak widzicie, z tych kamieni musza zleźć. Tak jak z Dominikiem kiedyś, na drugą strona, czeską stroną tam pōjda. Idziemy na drugą strona. Tak, słuchajcie, ja już przelŏz na drugą strona. Jak widzieliście, kilka razy żech ciepnōł, ale to w takim miejscu, kaj sie tego klynia niy spodziywoł i tej brzany. Teraz, jak widzicie, już żech jest przebleczōny z woderōw. Wodery schowane w krzokach. No i idymy na miejsce, tam kaj na wiśnie pochytołech klynie. I zapolujã też na te, które niy udało ich sie wyciōngnōńć. No i tam kaj żech widzioł te brzany, bo to mie też najbardziej interesuje. Także ja maszerujã drōgōm po czeskij stronie i widzymy sie za chwilkã na łowisku.
Tak, słuchajcie, póki co na razie ani branio, ani pobicio nie było. Pora takich miejscówek żech już odwiedził, właśnie tak jak ta tukej, co żech na wiśnie tukej pochytoł klynie. Jest tu bardzo głęboko, bo tukej akurat w tym miejscu mam 2 metry głębokości. Wtedy na spławik to sprawdzał. No ale póki co na razie ani jednego pobicia. Tam powyżej troszkę takie mniejsze ryby się ciepały. <clears throat> Może takie małe kliniki albo takie płocie były. Trudno było to zauważyć, co to była za ryba. No ale co żech chciał powiedzieć. Teraz wam pokażę, póki mam chwilę czasu, też chwila odpoczynku się należy. Pokażę wam, jaki przynęty używam na klynie, na spinning. No a teraz mam chwila czasu, to wam pokażę przynęty, na jaki chytom. Także przełączam się na inną kamera i już wam pokazuję. No a potem wracam się rzeką do góry i spróbujemy tam coś wyżej jeszcze złowić. Jeden taki malutki woblerek, jakiś 2,5 centymetra. Takiego smużaka mam, ale jeszcze nigdy na niego nic nie złowił. Potem taki malutki woblerki, jak widać.
No i tu jeszcze mam taką paczuszka typowo kleniowych przynęt. Taki po 2,5 cm. Ja jeszcze mam jedna taka obrotóweczka. No i dwa takie większe woblerki, jak widać. No ale moim killerem jak na razie, co żech dużo pochytał kleni, to jest taka cykada, malutko czerwono w kropki. Co do przynęt, jak żeście widzieli, to właśnie taki używam. Maksymalnie te woblery mam do metra schodzą. Głównie się utrzymują tak na 50 cm. Te cykady, wiadomo, jak się prowadzi pomalutku, to ona opada na dno. No i chwila rzek odpoczną, także pakuję plecak i ruszymy w górę rzeki. Spróbujemy, czy tam uda jakoś rybka się złowić. Słuchajcie, dalej idę czeską stroną, ale musimy zrobić pauza. Chciałem wam coś powiedzieć. Kiedyś, lata temu, lata, jakiś może 10 lat temu, to właśnie tutaj po drugiej stronie, jak jest to drzewo tam, zaraz wam to z bliższa pokorza. Obejście, jak tu woda stoi, jest tak 1,5 metra głębokości. To tu właśnie, jak ja stoję na czeskiej stronie, tak jak widzicie, co tu jest droga, to tu kiedyś były same krzoki. Te krzoki zwisały tutaj do wody, zaraz pod brzeg. I ta ryba się tutaj trzymała, bo wszystko, co z tych krzoków, jakieś robactwo, wszystko spadało, to ta ryba zaraz tutaj miała pokarm. No a co że chciał powiedzieć, tam właśnie jest to drzewo po drugiej stronie, to w tym miejscu my siadowali na nocki. No i tu my fajne ryby wyciągali, bo tu za nocka szło wyciągnąć po 7 karpi. Oczywiście wszystko my puszczali nazad, nie licząc karasi, leszczy takich po 70. Brzany tukie nam brały. No każda ryba, co tukie w życe, to ona się tu trzymała, bo to tam wszystko przed tym przelewem, tak jak wam przed chwilą pokazywał. I naprawdę tutaj było piękne miejsce. No a teraz jak tutaj lata nie był i w przyszłym roku mam zamiar właśnie tutaj na nocki przyjeżdżać. Zobaczymy, czy uda się tutaj coś wyciągnąć konkretnego. Tu jak widzicie, jak jest to drzewo, to my na kole my przyjeżdżali, koło tego drzewa my parkowali. Koło, tu jest stanowisko, co my na nim chytali.
I tukej kiedyś było całe zarosnięte po czeskiej stronie i sie tu właśnie ta ryba cało trzymała. No a tam, jakby wōm pokozoł, tam za tymi drzewami, tam daleko, daleko, jakiś 3 kilometry, 4, to stamtōnd pochodzã, a tam miyszkōm. Tam żech miyszkoł, znaczy sie, bo teroz miyszkōm kaj indzij. I tak to tu właśnie wyglōndo. Możecie sobie zobaczyć. Tukej bydymy przyjeżdżać na nocki. A ôd przyszłego roku zaczynōm budowa. No a budowa byda mioł w takim miejscu, co mōm 200 metrōw do rzyki i tyż tam właśnie taki przelyw je. Na pewno go w nastympnym filmie byda chcioł ôdwiedzić i wōm pokoża, jako mi to tam bydzie wyglōndało. I tam właśnie nojczyńścij byda chodziōł na ryby, tam bydōm nocki, bo byda mioł fest blisko piechty zōńś. Także idymy dalij w gōra rzyki, jeszcze jakiś 20 minut i bydymy tam, kaj my zaczynali. Wezna wodery, przeniesiemy ich troszka wyżyj. No i pōjdymy jeszcze do gōry rzykōm, sprōbujymy coś tam złowić ganz po czeskiej strōnie. I zobaczymy, co sie bydzie dzioło. Tu jak widzicie mapka, tam mōmy wodospad we Wierzniowicach. Idę jeszcze ôbejrzeć tukej do gōry, jako to wyglōndo, bo tukej po polskij strōnie no jakiś jeszcze 2 kilometry wyżyj mōm swoja działka. Tam kaś te stanowisko właśnie mōm. Teraz spróbujemy tu w takim miejscu na obrotóweczka malutko. Widać, że tu je dość głęboko. Tak, słuchajcie, jŏ już przechodzã na polskõ strōnã wodera, jak widzicie. Jeżeli wōm sie film podobŏ, oczywiście łapka w gōrã, subskrybujcie kanał. No i tak jak żech gŏdoł, coroz bydzie wiyncyj filmōw z rzyki i z takich dzikich wōd. W przyszłym roku komercja już ôdpadŏ chyba całkiem, może dwa razy sie wybiera. Także do nastympnego razu. Hej!